Witam Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj będziemy mówić o tym, ile to nas kosztuje utrzymanie tej naszej fantastycznej administracji państwowej, która, jakby to powiedzieć, no w dalszym ciągu jest antypolską administracją, więc my utrzymujemy coś, co żeruje na nas, prawda, niczym jakaś zaraza, pijawka obrzydliwa, jakiś kleszcz taki, który wysysa z nas po prostu krew, życie, żyje sobie na nasz koszt, gardzi nami, pluje na nas, załatwia wszystko, co ostatecznie moglibyśmy skwitować działalnością na rzecz interesu zewnętrznego lobby, działalnością antypolską, która spokojnie mogłaby zostać zakwalifikowana jako zdrada stanu, tak, drodzy Państwo, ale my to sobie grzecznie utrzymujemy, głosujemy czy nie głosujemy, to nie ma znaczenia, bo tutaj już te miejsca wszystkie, kto ma wygrać wybory, kto ma przegrać, kto zostanie oficjalnie jakimś tam prezydentem, na jakimś tam stanowisku będzie, to wszystko zostaje zadekretowane już poza naszą jurysdykcją, to nie my wybieramy, drodzy Państwo, i tak też Karol Nawrocki nie został wybrany przez Polaków, tylko przez naszych sympatycznych sojuszników ze Stanów Zjednoczonych. Agentura Stanów Zjednoczonych jest w Polsce tak silna, że Tusk nie był w stanie nawet, tak jak to się stało w Rumunii przecież, unieważnić wyborów w Polsce. No, diaspora amerykańska stwierdziła, że Karol Nawrocki ma sobie tutaj być prezydentem, bo my tak chcemy. Karol Nawrocki prezydentem został, Trump przysłał mu w prezencie w czasie uroczystości zaprzysiężenia ten prezent został wręczony przez przedstawicieli ambasady amerykańskiej, godło amerykańskie naszemu prezydentowi, no bo godło amerykańskie to sobie możemy powiesić u siebie w gabinecie, prawda, no wszyscy <laughs> może powinniśmy sobie, nie wiem, takie koszulki zrobimy, godło amerykańskie już teraz. Ale ile my wydajemy, drodzy Państwo? Zaraz Państwu powiem, jaki jest projekt budżetu na rok 2026. Te państwo nasze nie istnieje, bo to musimy wiedzieć, prawda? Ono jest tak zadłużone, słuchajcie, że prowadzenie takiej polityki, która doprowadzi do upadku tego państwa, jest równoznaczne z tym, że ktoś w końcu przyjdzie, tak jakbyście firmę prowadzili, prawda? Prowadzicie firmę, macie długi, nagle przychodzi syndyk i mówi, no sorry Gregory, prawda, zabieramy wam firmę, zabieramy wszystkie urządzenia, infrastrukturę, kamieniczki, pałacyki, zamek na Wawelu, to wszystko będzie przejęte. Jakie tam flagi będą wisiały za jakiś czas, to ja nawet nie chcę myśleć. Ale państwo w upadłości, czyli wszystko, co prowadzi do upadłości państwa, musi zostać ostatecznie przejęte i zewnętrzne lobby ostatecznie przejmie. Drodzy Państwo, nasze państwo, tak bym to chciał powiedzieć. Wydatki na kancelarię prezydenta, Sejm, Senat, Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny wyniosą w przyszłym roku 24,5 miliarda złotych, czyli o 2,2 miliarda więcej niż w roku bieżącym, wynika z projektu ustawy budżetowej. Instytucje te określane są świętymi krowami. No bardzo słusznie, no, że są tak określane, gdyż same ustalają swoje budżety. Jedynie Sejm lub Senat mogą zmniejszyć planowane wydatki. Krajowa Rada Sądownictwa ma otrzymać najwyższą podwyżkę, wzrost o 62%.
Rok do roku wydatki w Trybunale Konstytucyjnym mają wzrosnąć o 38%. Trybunał Konstytucyjny. My tutaj mówimy o kryzysie, drodzy Państwo, sądownictwa, o tym, że konstytucja jest łamana w zasadzie raz przez jednych, raz przez drugich. Tutaj są takie podwyżki i to jeszcze rok do roku. W Państwowej Inspekcji Pracy mają być wyższe o 26%, natomiast budżet Kancelarii Prezydenta ma wzrosnąć o prawie 9%, 8,9%. Na utrzymanie tego urzędu ma zostać przeznaczona rekordowa kwota 325 milionów złotych, czyli 890 tysięcy, słuchajcie, dziennie. 890 tysięcy, słuchajcie, dziennie musimy zapłacić za to, żeby sobie funkcjonowała kancelaria naszego prezydenta, który generalnie rzecz biorąc, bo nie wierzę, że się on przeciwstawi, że zrobi cokolwiek innego, ale to jest prezydent, który jest na usługach diaspory amerykańskiej, będzie grzecznie i posłusznie wykonywał to wszystko, co sobie życzy diaspora amerykańska. Ona nam nie ma nic do zaoferowania, bo to zdajcie sobie sprawę, tu się mówi o jakiejś sympatii, solidarności, prawda, sojuszach wszelkich, to jest jedna wielka głupota. To właśnie dzięki tym sympatycznym naszym, prawda, sojusznikom zza oceanu musieliśmy przez tyle lat znosić tutaj tą bandycką, prawda, sektę czerwono-czarną i zmuszeni byliśmy także do utrzymywania tych ludzi. Nie zapominajcie, za nimi w zasadzie, za tym największym satanizmem tego świata nie kryje się nic innego, jak tylko zło największe. I teraz my jeszcze musimy zapłacić, słuchajcie, 890 tysięcy, 890 tysięcy dziennie. To na co idą te pieniądze? To jest prawie milion złotych dziennie w ogóle na utrzymanie kancelarii prezydenta. To co on tam w ogóle robi? No bo ja tego nie rozumiem, drodzy Państwo. Czy on w kosmos leci każdego dnia? No co on robi? Czy on rozdaje te pieniądze biednym? A, rozumiem! Wiem, o co chodzi. On waszemu dziecku dał te pieniądze na pewno. Ahaha! To teraz się wyjaśniło, jak tam macie chore dziecko na raka, czy tam na coś, to na pewno prezydent z tej kasy to daje, dlatego tyle to kosztuje. No to przecież wiemy o tym. Milion złotych prawie dziennie, słuchajcie, na utrzymanie kancelarii prezydenta. To jest jakaś głupota, to jest jakaś choroba. Żeby to był jeszcze jakiś prezydent, prawda? On tu zapowiada walkę, oczywiście będzie walczył. No ale wierchuszka pisowska już się do władzy garnie. To czemu nie przepędził tej wierchuszki pisowskiej Karol Nawrocki? Ja uważam, że Karol Nawrocki powinien się zachować tak jak Kennedy. W uzasadnieniu dla projektu, tak, jak Kennedy, drodzy Państwo. Idź na całość po prostu, tak jak żołnierze wyklęci, tak jak to wszystkie informacje, które masz tam w IPN-ie, jak Hubal, najwierniejszy z wiernych synów ojczyzny. Idź na całość, Nawrocki. Pokaż, że jesteś Polakiem, daj przykład. A co się będzie promować tutaj? Twój tamten synuś, prawda, śmieszny w telewizji w Polsce, prawda, ta żonusia Nawrocka, która tam robi zdjęcia na łące albo... To są wszystko promocje, które nas bardzo interesują, tylko nie Polska, prawda? Nawrocki, nie leć po prostu z nami, wiesz w co. Nie leć ze mną. No.
Tak to powinno wyglądać, drodzy Państwo. 890 tysięcy złotych na utrzymanie dziennie kancelarii prezydenta. No zdajmy sobie sprawę, no co tyle może kosztować? No, jakieś projekty, nie wiem, ochrona, co może kosztować tyle? No milion złotych po prostu dziennie. Ale w uzasadnieniu dla tego budżetu na rok 2026 wyjaśniono, że głównymi przyczynami wzrostu wydatków w stosunku do 2025 roku są m.in. wzrost wynagrodzeń i uposażeń, wzrost dodatkowego wynagrodzenia rocznego, dodatkowego uposażenia żołnierzy oraz nagrody rocznej funkcjonariuszy, a także wzrost wydatków o 8,85% na wynagrodzenia sędziów i prokuratorów, wynagrodzenia pracowników do nich relacjonowanych oraz na uposażenia dla sędziów i prokuratorów w stanie spoczynku. Wymieniono również planowany wzrost zatrudnienia m.in. w Państwowej Inspekcji Pracy, Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich, Sądzie Najwyższym, Naczelnym Sądzie Administracyjnym, Trybunale Konstytucyjnym, Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji oraz Urzędzie Ochrony Danych Osobowych. To jest, drodzy Państwo, rzecz, która bardzo mnie dotknęła. Bardzo mnie dotknęła. Ja myślę, że jeśli ten naród nie weźmie się w garść po prostu, bo my powinniśmy powiedzieć, sami sobie pracujcie na to państwo. No i co nam zrobią? Sami sobie pracujcie na to państwo, skoro zmuszają nas do tego, żebyśmy płacili te podatki po prostu na tych bandytów jednych czy drugich, bo za chwilę się okaże, że po dłuższym czasie trwania tej kadencji Nawrockiego, że on i tak niczego nie załatwi, a w Polsce będzie coraz większy burdel po prostu, bo tak to wygląda, to jeszcze dodatkowo dostajemy informację, że to nas kosztuje milion, prawie 1 900 000, bez 10 tysięcy, czyli 890 tysięcy dziennie. No to ja się zastanawiam, drodzy Państwo, no jeśli takie są koszty, no to ja bym od tego prezydenta naprawdę oczekiwał czegoś, co w skali świata byłoby naprawdę wyczynem jakimś niebywałym. My w ogóle, drodzy Państwo, nie wiemy, jaki jest dług tego państwa, bo nikt nam tego nie powie po prostu oficjalnie, bo gdyby te liczby, statystyka przedostała się do opinii publicznej, to ludzie by chyba zwariowali. Gdybyście prowadzili w ten sposób własne gospodarstwo przecież, a wasze gospodarstwo domowe, nasze gospodarstwa domowe, to są także takie namiastki tego, czym jest państwo polskie, bo to jest prowadzone w dokładnie taki sam sposób. Jak macie firmę, no to musicie też się liczyć z wydatkami, z kosztami, ze wszystkim, prawda? Ale zawsze wybieracie drogę najlepszą dla firmy, najbardziej opłacalną, najbardziej rentowną. Działacie zawsze tak, żeby firma przynosiła zyski. A nasze państwo działa tak, żeby zysków nie przynosiło w ogóle, żeby doić obywateli i żeby ukrywać to wszystko, co kryje się pod tak zwanym długiem publicznym, bo jak mówię, nie wiemy, jakie to są kwoty. Ja zakładam, że to są kwoty naprawdę tak potężne, że dla zwykłego zjadacza chleba usłyszenie takiej liczby gdzieś tam, bo to już nawet nie miliardy, to nie setki miliardów, zakładam, że to idzie w biliony gdzieś tam, to już musi iść w taką kwotę, w taką liczbę po prostu. Nikt nam tego nie powie, bo to są informacje tajne, żeby oczywiście motłoch w dalszym ciągu pracował, harował, żeby oni sobie żyli, prawda, w spokoju, w luksusie i żeby nam fundowali albo migrantów subsaharyjskich, albo jakieś tam diaspory, prawda, sympatycznych, zdemoralizowanych sąsiadów z południowego wschodu. Nie potrafią załatwić reparacji, nie potrafią rozliczyć systemu komunistycznego, Wałęsa wręcza nagrody, prawda, milionowe na nasz koszt jakiemuś tam Opozycjoniście na przykład kubańskiemu, jednemu czy drugiemu, to się teraz dzieje akurat przecież 2 września Radek Zdradek pojechał do Stanów Zjednoczonych, żeby taką nagrodę wręczyć. Robią z nas po prostu, robią nas w jajo cały czas. I my grzecznie idziemy, płacimy, utrzymujemy to jednego, to drugiego. Żadnej naszej sprawy jeszcze nie załatwili. Zdajmy sobie sprawę. A będzie coraz gorzej, bo ceny usług, produktów, prawda, życia w ogóle będą wzrastać. I teraz ktoś mi powie, przyjdzie tutaj, ojejku, tam wzrost wynagrodzenia będzie jakiś minimalny. Ludzie drodzy, nikt nawet nie mówi w tym kraju o wyjściu z Unii Europejskiej, a jedyny człowiek, który to robił, to odebrali mu nawet immunitet z Parlamentu Europejskiego, prawda, do polskiego Sejmu go wpuścić nie chcą, największy szkodnik, ale cała Konfederacja, która miała bronić interesu państwa polskiego, prawda, te bryłki zajączkowskie, Mentzeny, Bosaczyny odwróciły się od starych postulatów Konfederacji. I kto ma nas bronić? No kto ma nas bronić w tej sytuacji? Otóż, drodzy państwo, nikt. Ale najważniejsze jest to, że wydamy milion, prawie milion, mówię, 890 tysięcy dziennie na utrzymanie kancelarii prezydenta. Może to właśnie Stany Zjednoczone, słuchajcie, powinny zapłacić sobie za utrzymanie tego prezydenta. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.